No, dzięki chłopaki, że chcecie pomóc mi te rzeczy, resztę rzeczy przewieźć, tak?
Stary, nie ma sprawy, tylko trochę szkoda.
Co, szkoda moich rzeczy?
Nie no, słuchaj, naprawdę myśleliśmy, że wam się uda.
No też tak myślałem, dopóki Lena nie postanowiła tego wszystkiego doszczętnie spo... No.
Stary, nie denerwuj się, no. Jesteśmy po twojej stronie, no masz sto procent racji w tej.
Weź te rzeczy i będziesz miał po głowie.
No, chodźcie.
E, Co wy tutaj robicie?
No, myślałem, że jesteś w pracy, no, chciałem zabrać resztę swoich rzeczy.
Aha, koniecznie pod moją nieobecność.
No, pisałeś, że mogę przyjechać kiedy chcę, tak?
Mm, no tak, ale co, więcej się nie spotkamy? Jak mnie zobaczysz na ulicy, to przejdziesz na drugą stronę?
No, sorry, Lena, ale nie rób z siebie ofiary, okej? To nie ty jesteś ofiarą w tej całej sytuacji.
No, no dobrze, no ale co, nigdy więcej nie chcesz mnie widzieć?
No, niespecjalnie, bo po co? Aha, a klucze to co, zostawić u Kacpra, Rafała, czy co z nimi zrobić?
Zatrzaśnij w domu.
Okej.
Cześć, Lena.
Cześć.
Cześć.